Trzy, pa!
Palce i widzi, no.
Tutaj mały bąk.
Na, moim zdaniem to on y, dydać powinien je nazywać, ale no.
Mm, mm, dobra. Jest noc. A, a mało?
No już idź.
Trzeba uspać.
No właśnie.
Tato!
Idź już spać.
No dobra. A teraz Lenka pisze do mamy, jak on położy się spać, okej?
Dobra, już idź spać.
Dobra.
O, je biorę i idź już spać.
Ja, ja muszę udawać spać.
A on trzyma tego elfa?
E, ten, i ci dorwałam. Pa.
Pa.
Dobra. Dobra, tata. Tata poszedł, muszę zrobić zdjęcie dla mamy. O nie, wypadło mi. I wysyłam. Dobra, wysy- wysyłane. Dobra, idę spać.
Pa. Dobranoc.
Dzień. Dryn, dryn! Chodź do drona, mam taki luz. Skibi dop, dop, jest, jest.
To to mnie budzi. Alo.
Halo?
Co tam?
Dzisiaj przyjeżdżam.
Yy, to?
Dzisiaj przyjeżdżam.
A od której?
Od pierwszej w nocy.
A, a, o, da. O, da.
Czemu?
No bo jeżeli my razem będzie spać.
A.
Dobra, pa.
P. Całuski.
Łódki. Jak ja jej nienawidzę. Hej.
Hej, kochanie.
Hej. Moja...
Nie wygonię te ciuchy.
Właśnie.
Zmienisz?
Dobra, zmienię. Ale masz na razie to daję.
Ale ładne.
Moja.
A mogłeś powiedzieć ład.
Moja...
Mogłeś dzisiaj powiedzieć, ale ładnie kocha... kochanie wyglądasz.
Ale ładnie dobra. Ta dziwaczka.
No, no trzeba wywalić te ciuchy.
To oni powiedzieli po A I. Ja już je kupię. No, nie patrz na moje majtki.
Trzeba wywalić pse ciuchy przez te okna.
Mamo, i tu, ej, nie pozwolę na to. No właśnie, to to jest.
To taki syf.
Radzić. Ble, ciu.
Dryn, dryn!
Yy, o nie, o nie, do do bata woni.
Nie odbieraj, nie odbieraj, nie odbieraj.
Halo.
Halo?
Halo.
Już jestem koło domu.
To ona jest do domu.
Nie mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Jaki?
Nie wpuszczaj jej do domu. Ona przecież...
O ty.
Ja nie mam kluczy, otworzysz?
Nie otworzę jej.
No to ona niby, że powiesz, że otworzysz.
Otworzę, tak, yy, tylko ją umyję.
Dobra.
A tak naprawdę nie będę otwierał jej.
Dobra, kochanie.
Ej, emu on nie odpuści mamu. Ja muszę jej odpuścić, ale przed tym to jest, pójdę je załatwić, bo A I je widzowie. No ja tutaj mam.
Ale przecież ta mama może puścić ją.
No racja. Chyba tej małej też je pozbyć, nie?
Nie, nie. To będzie nasza córeczka. I tak moja to jest córeczka. To będzie twoja.
Ale przecież musimy ją najpierw zaadoptować.
Lubisz? No.
Ale jak możemy zaadoptować?
Mam pomysł.
No.
Powiem, że to ty jesteś prawdziwą mamą, a ona jest udawana.
Ej, dobra, ale ona chyba w to nie uwierzy.
Uwierzy, uwierzy, bo ja jestem jego ta, ja jestem jego tato, to powi- powinna uwierzyć.
Dobra. To zróbmy ten plan.
No to idź. Powie, powiedz, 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 powiedz córunia, oki?
Dobra. Dobra.
Oki, ty, o ty.
Dobra. No ja idę.
Dobra, idź.
Ulonia.
Nie, ona. Ona, ona, ona.
Hej, hej, a Ulonia.
Hej, mamuś.
A wiesz, to jest mój, moim dzieckiem?
A.
Nie, co?
Wierzę.
A mamo, to to auto to nie, nie, nie. No i idziemy do ontu. Tak, idziemy. Dobra, ja.
Nie. Nie, bo my byliśmy w sądzie. Przecież.
No właśnie.
No, mm,
A to ci facet trzeba wyopać.
no, trzeba. Rodzice! A co puka do drzwi?
Yy, ja od pani.
A, dobra, to chodź.
Ej, od mam pomysł. Bierzemy to. Od.
Mm.
Ty ja tu pobaw. Chodź.
Ale rodzice, co będziecie robić?
Nic.
Hm.
Ibi dibi. Nie wiem, no dobra, pooglądam Bellę.
Czekaj.
Hi, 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 hi. Ja nie, nie, hi, hi. Ubieraj je w to. No nie, dziwak. Dobra. To tam. To tam N U.
Zesiałem się.
Y, N E.
Przewiezić pejuszkę. Dziękuję, tatuś. A kiedy mamuś?
Mm, to ja mam mu powiedzieć. Mam ponad.
Mama jest, jest już mama jest.
Jak mama już jest.
Mama, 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 mama.
Ale nie wchodź, nie wchodź, bo mama idzie spać jeszcze.
Nie, ja idę spać. Szybko, szybko, szybko. <laughs> Szybko, szybko do mamy. Hej, mama.
Hej, N U.
Hej, mama, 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 mama.
Bo ty od kiedy ty mnie tak przytulasz?
Ja kocham cię.
No ja to to od dawna. Dobra, ja idę.
Kocham cię.
A.
Idę do kibla. On tak zawsze przytula, kochanie.
On tak da?
No, pamiętaj tylko. Dobra, ja muszę iść do taty. <laughs> Bo, dobra, muszę nagrywać szybko, szybko nagrywam, nagrywam do mamy, do, nagrywam do mamy.
Ona wie na lacie.
Dobra, dobra, dobra.
Ona...
Jestem! Halo!
Halo, halo, Oluniu.
Ten, chciałam coś wam pokazać.
A to chciała nam pogadać?
Bo są w telewizji e, takie coś.
No.
Karolina i Bartek.
No to my! No my! Halo, Lin, u, pierwszy raz w telewizji chyba jesteśmy.
Zakochana para i Barbara tam jest napisane w tych telewizjach.
Gdzie o. Idź patrz. Albo nie, pooglądaj to, ale ja i bawię. Ono to nie wiem. Tak tu i łoje. Chyba tak. Nie wiem.
I Barbara. Dobra, chodź, idziemy spać. Pok!
No co mi?
Tu mi...
Co przeszkadza?
No właśnie.
Zostań, kochanie.
Ja tak wiem.
Łe! Łe!
Dziwa to była.
Trzeba wywalić go przez okno.
Chodź na chwilę. Tato!
Ej! Nie rób tego! Jaki to będzie pokoik?
Nie wiem, bo to on, a chyba. Wiem, adoptujemy Malata. Malata obieda adoptujemy.
Nie, to będzie nasz pokoik. Ten brzydki jest.
Dobra. Ale musimy to robić.
To będzie nasz pokoik.
Na razie tutaj będziemy.
I ty, kochanie, go przerobisz, tak?
Czemu ja?
<laughs> Bo ty jesteś od, od tego.
Dobra, ale najpierw...
Rodzice! Rodzice!
Może to ten.
Rodzice!
Lodzi, e. To tam, Oloniu.
<laughs> Bo ja muszę ciciusia.
Nie to.
Ja...
No. Tak leży. Ty, bo tablet chyba je popsuł.
Czekajcie, widzowie, bo musimy od nowa tablet. Tableta.
Więc ja do niego, że siemano. O hej Kaja, masz taki sam outfit co Kacper.
Po a ja widowie, bo mi jest to dać iło.
Chyba
No, to się zasusiło. Ten tablet. <laughs> Trzeba ciciu! Mama zawsze mi...
Tutaj komentarze, miliony wiadomości, po prostu.
To to jest ta budowa.
TikTok, Instagram zapłonął.
Widowie, bo my ja je dziwat lati maj.
O Jezus, ale jak?
Ty, bo ja nie da chyba. Ej, bo je to abo, a mi zepsuło. Widzimy, ja jest już yy, yy, no. Yy, ma lata da adoptujemy.
No gdzie on jest?
Mamo, to to jest. Gdzie oni? O.
A pies miała córunia śledzić.
Ibi dibi.
<laughs> Czemu ty jesteś?
Nie teraz? Dobra. No to gdzie oni? O, no właśnie. Ej. Ibi dibi.
Nie wiem, co to na ten I B D B, ale jest śmiesznie. I B D jest, jest, śpiewa e, ja śpiewa N E. Ej, bo mama, ja śledziłam tatę, nie?
No i co?
No i wie, co on lubi?
No. Co? Co?
Ale to...
Ble, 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 ble.
O, Mak! Od I B D B!
Idę do niego! Idę do niego!
Ale nie, no najpierw trzeba to się lat wyronić. To je do damy niby. No tak, Uluniu, ale to jest ja i aktor.
I, on, i oni, cię, oni ciebie...
Ble, ble, ble.
Oni, oni chcieli ci wywalić ciuchy.
Tu, trze, je, tu. I ul, e, blele, artofele.
Dobra, jedź do nich.
Nie, ja idę. Ulunio, od... On... Pamiętaj, jak jest.
No bo oni...
Oni, nie, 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 od... Bo, a, od... Bąbel, to jest ja i absurd. No właśnie, mamo.
Lenka, dzięki, że zdradziłaś ich.
No wiem, radziłam ich.
A, zakochana para!
Jest elat. Bijam tam.
Zakochana!
Ale po... Aj. Bijam tam.
Wbijam!
Na bombę, mamo! <laughs>
Zakochana paro! Zakochana... Lenka, ty mów to.
No dobra, I B D B.
Idź do nich, idź do nich.
Lodi e, nowi. To tam bąbel. I B D B.
Lenka, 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 Lenka.
Co?
Mówisz do nich zakochana para, oki?
Nie, mamo, ja nie będę mówić do nich.
No dobra, to... No, ale dobra, dawaj, no idź, idź.
Bijamy tam. Nie, mama, ja... Y, ten, ty, ama bija, ja idę spać.
Ale co mam powiedzieć?
Ja.
<laughs> Ja pierunie!
Nie. Nie lat. Tak robić bardzo.
O Boże! Halo, zakochana Para! Ej! Dawaj!
Co?
Lenka mi wszystko powiedziała.
I to tego? Jesteśmy razem od pięciu lat.
Wynosi się z tego domu. I pani kobietka.
Nie pładam. A to u mnie to jest mój dom. No właśnie.
<laughs> Ale ja, ja podpisałam papiery.
No i to ja to kupiłem, to nie to moje.
Mo <clears throat> Dobra, dzwonię do, do właścicielki.
Do Oda?
No.
Do tej grubej?
Ja nie, ja... Ale to...
No do tej grubej świni to ma...
To teraz nieważne, czy do grubej świni, czy nie.
Jest ważne.
Dobra. Dobra, żonko. Zdradzam z tobą.
Ja i to wytłumaczę.
No, wytłumacz wszystko. A gdzie moje dziecko?
No I B D B? A emu mam budzić I B D B. To mi ta i budzić I B D B ustawił.
Bo...
Ja nam ten, ten I B D B. Ja i po i amaj I B D B.
Dobra. <laughs> Lenka ci ustawiła.
No ta i... A i B D B to ja jestem? Nie.
Skibidibi.
Ale to moja nowa dziewczyna.
Skibidibi. Ja nie mam. Ja... Dobra, te...
O fuj, pierdziała cię.
Ty się spierdziałeś. Skibidibi.
Ona przynajmniej uważa, że jestem kim.
Skibidibi. Dobra. Teraz nieważne, zrywam z tobą.
Mm, ale emu.
I zabieram dzieci. Lenkę też.
No to najpierw musimy iść do sądu.
Sąd, ja już to zasądowałam.
Nie, najpierw do sądu.
Sąd nieważny, nara.
Nie, do sądu najpierw.
Idziemy do sądu, wszyscy idziemy do sądu.
Ty pójdziesz...
Czemu?
Tata, twój tata pójdzie do więzienia i ta kobietka pójdzie do więzienia.
Nie, my będziemy razem, to jest moje damo piękno.
<laughs> T V.
Ty już jesteś w dupie.
Dobra, idziemy do sądu.
A no i I B D B to jestem ja.
Bartek! Bartuś! Ale ładnie się nazywasz!
Dobra, to pakuję moje D. A no i I B D B to nie tak D J M mówić. I robię Brian i po I A.
Ten. I ten.
Ja to biorę.
I, i będzie, co będzie miał dziecko?
No, a widzę to ty, bo ja to nawet nie wiem.
Nie.
To moje dziecko będzie.
Ale ja spokojnie będzie mamę. I wolę ta...
No ale I B D B to nie najlepszy budzik na całym świecie.
<laughs> Ale ty nawet tato nie wiesz, jak ustawić ten, ten, ten budzik. <laughs>
Ale ja wiem, ja mu poradzę mojemu anemu i mężowi. No nie I B D B tu ustawiać i masz. A, a to nie mama. Halo. Tima, tima boy, tima boy, tima boy.
Ale to trzeba sma.
A da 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 Emu.
Dobra, idziemy do sądu. No.
A a i widzowie. Jedziemy w bandzie.
Dobra, ja chciałem iść do siostry.
Ale to... Ale to na i to, a to jest ty.
Dobra, co będzie miał dziecko? Raz, dwa, trzy! Nie, ja zasąduję.
No.
Ja zasąduję. Raz, dwa. Czekajcie, bo tu już mi się pomyliło. Raz, dwa, trzy!
Ale super.
Znaczy, co będzie miał dziecko? Tata!
Yeah. I to wygrałem to, bo bam.
Stój! Stójcie!
Obecna jest wiec.
Dobra. Co będzie miał starszą siostrę?
O nie. O nie. Nie, nie, nie.
Co pójdzie do więzienia? Don!
Ale łatwo fria.
<laughs> Bo zerwałeś nią!
Ale T B D B to jest najlepsze. Daj Maliola, ja idę budzić ustawiać T B D B.
Ale to idziesz do więzienia!
Oj. Boże święty te forale. Chodź.
Nie, mama.
Chodź, idziemy do więzienia. No od Bambi uderzyła wodę.
I żona! I żona!
A ta stara baba to nie wiem, bo...
I żona! I żona! Żona jeszcze! Bo żona... O.
Zaraz wam ja jest fofara.
Siba! Bulik.
Moim zdaniem to na cztery lata. No dobra, dobrze.
Siba! Ten... Kiełbasa, kiełbasa!
Boże! Widzimy, ja jest już troje. Zdrawstwuj, tyle bandyty.
Nie, oni nie gadają.
Pomóż mi. Ta baba stara nie trafiła do lat. To ty powiedziałeś? Stara bab, a? Łopie! O tu na chwilę.
Gdzie mój męż?
Ehm, ja nim podyskutować. Zostaw mnie, mam dziewczynę, chłopie. I tak jest stara baba utarła łotę. No właśnie, baba. Proszę pani. O, dziękuję. No, pa.
Gdzie mój tatuś?
Nie można nie spotychać.
Można! Można!
Może ja pomyliłam.
Dzień dobry, tata.
O nie. O nie, no.
Hej, hej.
Hej, al, Ulonia.
Tęsknię za tobą, wiesz.
Mm. A mama?
<clears throat> Koniec! Koniec rozmowy! Teraz ja. Hej, tatuś. Hej, tatuś.
Hej, a.
Ja ci przygotowałam dziurę tutaj pod obrazem.
To, to ty przygotowała?
Nie, nic, nic.
A.
Masz pod obrazem ten ucieczkę.
Super, już nie o am.
I przyjdę do ciebie w nocy.
Dobra, już koniec pytany.
Do widzenia.
Zanim a dawaj do dziura.
No dawaj, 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 dawaj. <clears throat> A to...
Tak stara baba i tak pewnie Roma.
Mówiłem, że ona to ma.
Dobra, o co? Wyłączyli światło.
Ej, ale ja umiem, po onie.
Re!
Trzymaj mnie.
O, jest, otwarte.
Nie po ej, trzymaj mój telefon.
Skibidi dop dop, yes, yes. O, jest.
A jest. Moja Oana, teraz będziemy. Ale ty nie.
Chodź. Ucieczki! Dren, dren!
Tutaj je owamy.
A przecież to śmieci! Schowaj walizkę, schowaj walizkę.
A te, a ty?
Tak, chcę przeżyć. <clears throat> A gdzie, gdzie, ty, gdzie ja jestem? A tutaj. Dobra.
Telefon też owam.
No, chowaj szybko. Dobra, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł! Mam pomysł! Przebieraj się w ten strój! <clears throat> Ty, y, ty, ty, ty.
Ej, a ty wiesz, na to ty możesz się przebrać?
No co? Dobra, dobra. I ty weź to, weź, weź to, weź to i chodź, chodź, chodź i będziemy tutaj rozmawiać.
No, to to pani te, gdzie uwagę?
Ale musimy, musimy po ukraińsku. Dobra.
Frak twój and play daba.
Wysz, wyszli tym tunelem!
Nie, mój tata nie jest taki.
Szybko! Gonimy ich! Gonimy! Gonimy. O, oczywiście tajny przejście tam jest.
Привет, Leba.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dla twój.
E, nie wiem, co on mówi!
Tule baba.
Do widzenia. Szuk szukamy takiego pana.
A nie mogę tu.
Swi Weź, schowaj ten kwiatek. Szukamy świadka, panią i...
A to ja nie wydała.
i stroju z tym paskiem.
A to ja nie widziałem.
Pa to on się nazywa ten, Bartek. On, a ona Nikola. Ona Nikola.
A. Ale ja już nie była.
Do widzenia, ja muszę iść po drugą dróżkę.
Do widzenia. Ale dupia jest młode et na moje fludyly modo.
To. Dobra, to i tak chwilę by było. Stójcie, stójcie, stójcie. Przepraszam, ale ma się... Moje...
Moją obroteczku mam.
Moje, moja siostra i tak już skończyła i bo bolało je. Pyk. Stójcie, stójcie, mam ich! Mam! Nie, kochanie, złapali nas. Trudno, musimy się przebrać. Idziemy? No, musimy iść. Nie macie dostępu.
Chodź. Dobra. A mój strój? Jak coś będziesz miała taki. No co taki? Dobra, chodź kochanie. No, chodź. Dobra. On już nie, nie mamy już przejścia, bo i tak. Widzowie.
I to by było już chyba na tyle w tym parcie, nie?
No, no.
A, ale jutro będzie młode, młode, nie
To było na tyle w tym parcie. Nie, dzisiaj jeszcze będzie. Dzisiaj będzie. Jest, y, dzisiaj będzie. No, za trzy minuty. Będzie live. Mój własny
To nie mój partner.
Eryka live, ale mój się będzie. No. I to jest, to jest rodzinka, tam jest yy, tak. Nie, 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 no, tym, tym, co to? O, ten, tutaj ten. I nara! Woo! Puu!